W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Szamil Basajew w przepełnionym zakładnikami szpitalu w Budionnowsku opowiedział, w jaki sposób udało mu się podczas nieustających działań wojennych w Czeczenii przejechać około trzystu pięćdziesięciu kilometrów z Groznego do Budionnowska trzema ciężarówkami z oddziałem stu dziewięćdziesięciu pięciu osób. Na każdym posterunku drogowym Basajewcy płacili policjantom łapówki i kontynuowaliby podróż, ponieważ początkowo planowali dojechać do Moskwy, ale po prostu kończyła im się gotówka.
Operacja w zasadzie nie, po, nie powiodła się przez chciwość i zachłanność posterunków drogówki. Po prostu zabrakło nam pieniędzy, żeby to opłacić.
trzydzieści lat po tamtych wydarzeniach dowiedzieliśmy się, że drony F P V użyte w operacji Pajęczyna zostały sprowadzone do Rosji przez Kazachstan. S B U również potwierdza, że drony sprowadzono na terytorium Rosji, a nie złożono na miejscu. Wskazuje na to także głowica bojowa użyta w F P V. To pociski kumulacyjne z osłony reaktywnej do skupiania wybuchu, czyli to nie jest zwykły materiał wybuchowy, który można by zdobyć na rosyjskim czarnym rynku. Robimy więc wniosek, rosyjska granica nie jest na zamku tak jak trzydzieści lat temu. Ale w żadnym razie nie myślcie, że porównuję zajęcie szpitala przez Basajewa z błyskotliwą operacją specjalną S B U. Oczywiście branie zakładników i niszczenie samolotów wroga, które przez trzy lata terroryzują dzieci i starców, niszcząc szpitale, szkoły i elektrociepłownie, to rzeczy nieporównywalne. Tylko tchórze z rosyjskiej propagandy mogą przyrównywać zniszczenie strategicznych bez ofiar z aktem terrorystycznym.
Dlatego zacząłem od Basajewa. No i oczywiście chciałem zwrócić Państwa uwagę na jeszcze jedną kwestię. Rozumiecie, jeśli wojna rosyjsko-czeczeńska z prawdziwymi aktami terroru nie stała się wojną narodową dla rosyjskiego społeczeństwa, gdy policjanci drogówki, za łapówki byli gotowi przepuszczać ciężarówki z ludźmi Basajewa, to co mówić o wojnie rosyjsko-ukraińskiej? Więc wcale się nie dziwię, gdy widzę, jak Poborowy nagrywa ataki na lotnictwo strategiczne dla fajnego kontentu i filmik o tym, że Ukraina, która jest znacznie bardziej zjednoczona wobec zewnętrznego zagrożenia, może to aktywnie wykorzystywać.
Właśnie teraz stało się wiadome, że magazyn, gdzie montowano te drony, Andrzeju, czy wie pan, gdzie on się znajdował? W Czelabińsku. Tak, w Czelabińsku. To znaczy, że całe terytorium Rosji było w strefie zainteresowania działań specjalnej służby, Służby Bezpieczeństwa Ukrainy.
Ponad dziesięć lat temu w rosyjskim internecie popularne było jedno wideo pod tytułem Nowa tajna broń Rosji. W filmie za pomocą grafiki trzy D pokazywano, jak z ciężarowej furgonetki wylatuje ogromny dron i niszczy sprzęt na lotnisku NATO, w tym strategiczne bombowce B dwa. Oglądanie tego wideo dzisiaj jest dość zabawne, ale tu jest główna koncepcja.
Rozumiem, że operację Pajęczyna wszyscy już dawno omówili, ale jedna rzecz zainteresowała mnie najbardziej. Jak się okazało, drony, które wyleciały z ciężarówek zaparkowanych w pobliżu rosyjskich lotnisk, były sterowane, jak podaje S B U, za pomocą technologii łączącej sztuczną inteligencję i sterowanie ręczne. I nic dziwnego, bez takiej technologii nikt nie podjąłby się planowania półtorarocznej operacji z obawy, że w kluczowym momencie dron zostanie zakłócony przez W R E, ale mając możliwość autonomicznego naprowadzania na cel, to już inna sprawa. Zlokalizowałem stację paliw, gdzie zaparkowała ciężarówka z dronami, które zaatakowały lotnisko Olenia. Zauważcie, drony przeleciały od punktu startu do celu ponad sześć i pół kilometra, a teraz... Zastanówcie się, jakie możliwości to otwiera przed Ukrainą. Taki dron nie potrzebuje sygnału globalnego pozycjonowania, ponieważ do celu prowadzi go operator za pomocą sygnału wideo przy użyciu mobilnego internetu, a w końcowej fazie lotu taki dron jest już niewrażliwy na W R E, gdyż porażenie celu może być dokonane samodzielnie, a taki B S P może być wystrzelony sześć kilometrów od obiektu, który należy zniszczyć. Naprawdę, my obudziliśmy się w nowej epoce, bo bądźmy szczerzy, taki dron może teraz trafić niemal każdy cel, wylatując skądkolwiek, na przykład z okna moskiewskiego domu w obrębie pierścienia ogrodowego. Czyli rozumiecie, oprócz zniszczenia części bombowców strategicznych, oprócz wyłączenia z użytku dwóch działających A pięćdziesiąt, co będzie miało bezpośredni wpływ na polu bitwy, bo Rosji zostały trzy cztery działające awaksy. Otóż oprócz zniszczenia najważniejszych maszyn operacja Pajęczyna pokazała całkowitą wrażliwość Rosji na działania dywersyjne. Czyli mamy do czynienia z absolutną porażką F S B, Straży Granicznej i innych służb. I oczywiście po takiej porażce od razu musiała się włączyć kremlowska propaganda, bo co im jeszcze pozostało?
Strategia Ukrainy, a dokładniej strategia Zełenskiego, to jak haczyk w pizzy dla Stanów Zjednoczonych. I widocznie w czwartym roku wojny, no inaczej nie potrafię tego zinterpretować. Do tej pory administracja Zełenskiego uważa, że wciągnięcie Stanów Zjednoczonych w trzecią wojnę światową
Więc zapamiętajcie wszyscy, którzy wam teraz wmawiają, że takie ataki prowadzą do eskalacji, pracują i dostają pensje od struktur związanych z Kremlem. Po prostu zapamiętajcie to sobie głęboko, bo demonstracja siły w wojnie z agresorem, wręcz przeciwnie, prowadzi do deeskalacji i w żaden inny sposób. Przykładem jest Czarnomorska Inicjatywa Zbożowa.
Umowa między Ukrainą, Rosją, Turcją i O N Z dotyczyła bezpiecznego korytarza zbożowego z Ukrainy. Niecałą dobę po podpisaniu porozumienia rosyjska marynarka wojenna uderzy pociskami Kalibr w port w Odessie, formalnie nie naruszając umowy, ponieważ terminal zbożowy nie ucierpiał. Prowokacje ze strony Kremla będą miały miejsce przez cały czas od początku podpisania tej umowy, ale Moskwa otwarcie wycofa się z niej dopiero siedemnastego lipca, kiedy dwa drony morskie zniszczą część przęsła mostu krymskiego.
Ci, którzy obsługiwali kremlowską propagandę, z takim samym zapałem jak dziś rzucili się oskarżać reżim Zełenskiego, że wysadzenie mostu ma wyłącznie medialny charakter i tylko rozzłości Putina. I oczywiście rosyjska marynarka wojenna rzeczywiście osiemnastego i dziewiętnastego lipca zaczęła aktywnie wykorzystywać flotę czarnomorską do ataków na infrastrukturę portową Ukrainy. Ale potem uderzył Kijów. Skadowski. Drony nawodne zniszczyły w kilka miesięcy wiele jednostek floty czarnomorskiej. Storm Shadow uderzyły w sztab floty czarnomorskiej, a także po raz pierwszy w historii rakietą skrzydlatą zniszczono okręt podwodny Rostów nad Donem, po czym Kreml przenosi resztki swojego zardzewiałego złomu do Noworosyjska. I od tego czasu nikt nie wspomina o umowie zbożowej i o tym, że Rosja groziła uznać każde statki płynące przez Morze Czarne do ukraińskich portów za przewoźników ładunków wojskowych. I nie chodzi tylko o to, że Ukrainie udało się zniszczyć połowę wielkiej i potężnej floty czarnomorskiej. Nie, Moskwa po prostu doskonale rozumiała. Jeśli nadal będzie atakować statki płynące do ukraińskich portów, Ukraina również zacznie atakować okręty zmierzające do rosyjskich doków. I wszystko jakoś samo się rozwiązało. Okazało się, że gdy agresor spotka symetryczną odpowiedź, nie odważy się eskalować.
Świat powoli stacza się ku wojnie jądrowej, a najstraszniejsze w tym staczaniu się było to, że po pierwsze było oczywiste, że Zelensky zupełnie celowo do tego prowadzi, że bardzo mu zależy, by wybuchła trzecia wojna światowa.
No i tak, oczywiście, po tak bolesnych, czysto wojskowych uderzeniach w lotnictwo strategiczne, medialnie to dodatek. Kreml nie mógł nie wykorzystać punktu pierwszego swojej głównej instrukcji. Putin rozpocznie nuklearną trzecią wojnę światową. Ja osobiście nie wiem, czy ten szalony starzec kiedykolwiek użyje broni jądrowej, ale to, że szanse na jej użycie przez Putina po operacji Pajęczyna zmalały, a nie wzrosły, rozumiem dokładnie.
Znowu, analogicznie do umowy zbożowej, na Kremlu doskonale rozumieją, że Ukrainie udało się wprowadzić na terytorium Rosji drony, zdolne faktycznie samodzielnie wykonywać zadania uderzeniowe na różne cele. Obrona przeciw nim bez sensu. Zagłuszanie, no praktycznie też. Czyli Putin zdaje sobie sprawę, jeśli użyje broni taktycznej, coś na pewno wydarzy się na jego terytorium w odpowiedzi. Dywersja przeciwko jakiemuś dużemu rurociągowi amoniaku, elektrowni atomowej czy jakiejś toksycznej produkcji. No, a czego się spodziewaliście, jeśli przeciwko państwu bez broni jądrowej użyto broni niekonwencjonalnej? Oczywiście potem nastąpi apokalipsa, ale żart w tym, że taka sama apokalipsa może zacząć się i w Rosji, i Putin to sobie uświadamia. Tak działało to z wolnością żeglugi na Morzu Czarnym, tak działało z uderzeniami w infrastrukturę energetyczną. Pamiętacie, jak tylko Ukraina zaczęła niszczyć rosyjskie rafinerie, po jakimś czasie Rosja zgodziła się ograniczyć ataki na infrastrukturę energetyczną, choć wszyscy wieszczyli straszną eskalację. A pamiętacie, w filmie o I T R K Sapsan opowiadałem, jak pojawienie się ukraińskiej broni balistycznej sparaliżuje ruch lotniczy w Rosji.
Właśnie to widzieliśmy podczas masowych nalotów dronów na stolicę Federacji Rosyjskiej, więc pierwsze użycie ukraińskiej balistyki, pierwszy atak gdzieś na Moskwę po pewnym czasie doprowadzi do deeskalacji, bo gdy tylko Kijów osiągnie znaczną produkcję rakiet, Putin oczywiście po kilku dniach nieustannych bombardowań ukraińskiej stolicy zgodzi się powstrzymać od uderzeń w jakieś obiekty czy miasta. Zobaczycie to i wiecie, dlaczego po potężnym kontrataku S Z U Putin od razu staje się zwolennikiem kompromisów. Z tego samego powodu, cokolwiek by wam mówiono, wojna w Ukrainie nie stała się wojną narodową dla zwykłych Rosjan. Niech osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent Rosjan popiera narodowego lidera, ale czym innym jest poparcie dyktatora przez ekrany telewizorów, a czym innym, gdy każdego dnia odczuwasz na sobie konsekwencje jego decyzji w postaci przylotu materiałów wybuchowych w pobliżu twojego w domu. W przeciwieństwie do Ukraińców, którzy rozumieją, że alternatywą dla nocnych nalotów dronów Szachet są rosyjscy gwałciciele i mordercy w ich miastach i po prostu muszą się trzymać, Rosjanie nie mają tak wiele tej wytrzymałości. Niektórzy z was oczywiście mi zaprzeczą, a ja wam powiem tak, sam Putin doszedł do władzy, obiecując zastraszonej ludności zakończenie wojny w Czeczenii i położenie kresu strachowi. Powiem wam, że Putin nie ogłasza nowej fali mobilizacji, nie chcąc zwiększać napięcia społecznego. I jeszcze raz puszczę wam nagranie wideo z radością mieszkańców Rostowa podczas spotkania z prawdziwym spiskowcem i buntownikiem przeciwko ich ukochanemu narodowemu liderowi.
Rosyjski sposób wojny to powolne naciskanie rozwiązuje dwa zadania, wewnętrzno-polityczne, ukraińskie i rosyjskie, by wojna nie stała się zbyt ciężka dla społeczeństwa. Dlatego nie ma mobilizacji, są tylko ochotnicy. A czy ochotnik zginął czy nie, to jego osobista sprawa, prawda? Społeczeństwo z tego powodu nie cierpi zbytnio. I drugie, to sposób, który wyczerpuje ukraińskie społeczeństwo, podnosząc próg do niemożliwego.
Mimo że ta dwójka przedstawia wytyczne otrzymane dzień przed emisją, czasem z ich ust padają też prawdziwe tezy. Tak, Władimir Putin postawił na wojnę długotrwałą, wojnę na wyczerpanie. Głównym celem nie jest zajęcie terytoriów jako takie, lecz stała presja, wyczerpywanie siły żywej i społeczeństwa obywatelskiego. A przy tym zauważcie, nawet tacy elitarni kremlowscy propagandyści jak Oleksij Arestowycz, świadomie czy nie, zastrzegają, że ważnym elementem tej strategii Putina jest utrzymanie stabilności w Rosji, ale z każdym rokiem, a właściwie z każdym miesiącem wojny jest to coraz trudniejsze do zapewnienia. Bo zobaczcie, co jeszcze pokazała operacja Pajęczyna. To pokazało, że Rosja nie ma agentów, którzy przeniknęli do ukraińskich służb specjalnych i mogliby przekazać informacje o nadchodzącym ataku na lotniska. Zastanówcie się, w kraju, w którym jeszcze niedawno minister obrony i ministrowie resortów siłowych byli ludźmi z rosyjskim obywatelstwem, nie ma wysokiej rangi rosyjskiej agentury, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie jest ukraińska propaganda, lecz obiektywna. F S B przez całą wojnę pod względem skali operacji specjalnych nawet i blisko nie zbliżyli się do S B U i H U R, z czego wynika zasadne pytanie, czy są ukraińscy agenci w rosyjskich służbach specjalnych. I oto doszliśmy do głównego tematu nagrania.
Nie wiem, czy agenci zwerbowani przez Kijów siedzą bezpośrednio na Łubiance i ilu ich tam jest, ale wiem, że w Rosji jest ogromna liczba ludzi gotowych za pieniądze, a czasem nawet z własnej woli pomagać siłom zbrojnym Ukrainy, że tak powiem, z pierwszej ręki.
Potrzebuję informacji od wojskowych bezpośrednio z linii starcia, a także od wojskowych będących w W T U. Od nich interesują mnie informacje o stanie osobowym, o magazynach, o magazynach paliw i smarów, o sprzęcie W R E, W R I E. Bardzo interesuje mnie F S B. Wszyscy wiedzą, z czyjej winy zaczęła się ta wojna. Interesują mnie informacje zarówno na poziomie operacyjnym, jak i na taktycznym. Bardzo potrzebuję kontaktów do pracowników naukowych z różnych laboratoriów badawczych i takich oto kierunków. Interesują mnie również informacje o rosyjskich agentach w moim kraju.
Zwróćcie po prostu uwagę, że taki projekt jak Pieniądze od Apostoła, który uruchomił ukraiński dziennikarz Dmytro Karpenko, w Rosji po prostu nie istnieje. Da co w Rosji. To absolutnie unikalny projekt w światowej historii wojen, ale w Rosji naprawdę nie ma medialnej osoby z reputacją, która płaciłaby pieniądze za tajne informacje tym, którzy chcą pomóc ofiarom putinowskiej agresji. Czym jest projekt Pieniądze od Apostoła? To po prostu możliwość bezpośredniego kontaktu z Dmitrijem i przekazania mu informacji interesujących Ukrainę. Na wiadomości odpowiada osobiście. Gdy staje się jasne, że faktycznie możesz posiadać informacje, które są interesujące, Dmitrij kontaktuje się z informatorem przez wideorozmowę, aby kontrahent mógł upewnić się, że rozmawia bezpośrednio z nim. Rezultaty tej kolosalnej pracy rzadko są upubliczniane, ale uwierzcie, najpewniej często widzicie efekty tej pracy na ekranach swoich gadżetów. Po prostu nie zawsze domyślacie się, że zaczęła się od zwykłej korespondencji na WhatsAppie. Chociaż część sukcesów trudno przedstawić w atrakcyjny sposób. Czasem to po prostu monotonna praca. Dmitrij ma ponad sto wywiadów z Rosjanami, którzy przeszli na stronę ukraińską. Wyobrażacie sobie, ile informacji zdołali przekazać?
Tu mówi trzeci bat, tu nasi.
Nasi.
Ptak przyleci, by zrzucać wam wodę i jedzenie codziennie. No i co?
Jeszcze jeden przykład. Czy zastanawiałeś się, jak wpływa na zdolność sił zbrojnych Ukrainy do zestrzeliwania dronów wywiadowczych, neutralizowania różnych U A V lub udoskonalania swoich systemów walki elektronicznej fakt, że Dmitrijowi przekazano sto gigabajtów danych z przedsiębiorstwa Specjalne Centrum Technologiczne, które produkuje te same U A V, systemy walki elektronicznej, systemy rozpoznania radioelektronicznego i inne produkty wojskowe dosłownie za miliardy rubli?
Hmm. Teraz przeczytam listę kompleksów i wyrobów, które zostały nam przekazane. Przekazano dokumentację, która pozwala w pełni odtworzyć te wyroby od pierwszej, powiedzmy, śrubki i aż po końcową fazę, na przykład, powiedzmy, kontenera na jakimś Uralu.
Co najzabawniejsze, takie przecieki pozwalają Ukrainie zbadać sprzęt wroga, dostosować uzbrojenie do jego słabych punktów, a także spowolnić produkcję. Oto mały przeciek dla Was. Po publikacji Dymitra, która ujawniła zawyżenie kosztów każdego zakupu S T C aż dziesięciokrotnie, w przedsiębiorstwie rozpoczął się prawdziwy szmon, co poważnie wpłynęło na tempo produkcji. Przy tym ci ludzie, którym nie było to obojętne i którzy przekazywali informacje, zostali pomyślnie ewakuowani z Rosji znowu dzięki Dymitrowi. To pokazuje, jak przemyślanie działa on i jego zespół. Jeszcze raz, nic takiego ze strony Rosji nie widzieliśmy.
A ja wam a, radzę zwrócić uwagę na wolną działalność w Telegramie takiego oto zasobu, moim zdaniem apostoł Dmytro się nazywa. Oto on się chwali, że oni, no faktycznie, on pracuje w powiązaniu z S B U albo H U R chyba, teraz nie będę kłamać. Wydali dwadzieścia pięć milionów rubli od października i on pokazuje, ile za te pieniądze, a czasem na zasadzie ideologicznej z Rosji, z kompleksu wojskowo-przemysłowego, pracownicy przysłali im masę tajnej dokumentacji o naszej broni i sprzęcie wojskowym. No nawet pokazuje.
W naszej świadomości, wychowanej na hollywoodzkich obrazach o szpiegach, przekazywanie sekretnych informacji to operacja specjalna z ukryciami i skrytkami. W rzeczywistości Dmitrij prosi wszystkich Rosjan, którym zależy i chcą zarobić, by napisali do niego na WhatsAppie, Telegramie lub Signal. Tam osobiście przez wideorozmowę zweryfikuje autentyczność kontaktu, a następnie przyjmie i przetworzy ważne informacje. Oczywiście są zasoby, a dokładniej boty Telegrama, które wyłudzają podobne tajne informacje od Ukraińców. Ale po pierwsze, tak naprawdę nikt o nich nie wie. Po drugie, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków tworzą je same służby specjalne Ukrainy, które w ten sposób znajdują zdrajców. I to jest kolejna różnica między Ukrainą a Rosją. To właśnie na Ukrainie w większym stopniu wykorzystuje się nowoczesne technologie do prowadzenia współczesnej wojny. Prawdopodobnie to wynik tego, że młodsze pokolenie zarządza służbami specjalnymi na Ukrainie. Budanowowi trzydzieści dziewięć, Maliukowi czterdzieści dwa, szefowi F S B Bortnikowowi siedemdziesiąt trzy. Jeszcze raz, wyniki pracy Dymitra, z których oczywiście korzystają ukraińskie H U R i S B U, nie są jeszcze tak publiczne. A tak naprawdę to, że tylko czasem pośrednio dowiadujemy się o jego sukcesach, to najlepszy dowód na to, że Pieniądze od Apostoła to program, który zapewnia informatorom absolutną anonimowość i bezpieczeństwo. Chociaż czytając jego telegram między wierszami, rozumiemy pewne aluzje. Może ktoś pamięta wycie Roswojenkorów po uderzeniach na bazę na Krymie, gdzie trenował specnaz G R U. Kto się zna, ten wie, że każdy specjalista Głównego Zarządu Wywiadowczego Federacji Rosyjskiej jest po prostu na wagę złota. Otóż Dmitrij jednoznacznie zasugerował swoim subskrybentom, a ja mogę potwierdzić, że to właśnie ten rzadki przypadek upublicznionej pracy programu Pieniądze od Apostoła.
Możesz kupić sobie nowe urządzenie, pójść je aktywować gdzieś daleko od miejsca zamieszkania, miejsca pracy, zainstalować WhatsApp, wyrzucić kartę SIM, przełączyć urządzenie w tryb samolotowy i korzystać tylko z Wi-Fi.
WhatsApp i Wi-Fi, nic więcej nie robicie i nigdzie nie chodzicie. To idealny schemat. Przy tym możemy się z wami kontaktować o określonej porze. To też tam jest praktykowane. Telefon może nie być przy was. I znowu, największy problem to wasz język. Jeśli nikomu nie powiecie, nie będziecie mieć problemów, nikt was nie podejrzewa, będziecie się bogacić. Znowu, nie spieszcie się z kupnem mieszkania, samochodu. W skrócie, wszystko zależy od tego, jakie informacje podacie.
Ten fragment mojego filmu poświęcony Dymitrowi Karpenko nie jest próbą zebrania dla niego subskrybentów, ani jakichkolwiek środków finansowych. Jeśli znacie działalność programu, wiecie, że Karpenko nie ogłasza żadnych zbiórek. Jego program nie jest przeznaczony dla rozgłosu, lecz nastawiony na wyniki. A co może być większym uznaniem dla rezultatu niż próba wroga, by przeszkodzić apostołowi? Jeśli subskrybujecie jego kanał, mogliście widzieć, jakie środki Kreml jest gotów wydać, by ukryć projekt. Mowa o próbie włamania się do głównych gadżetów Dmitrija, używając najdroższego oprogramowania. To wynajęte oprogramowanie szpiegowskie typu Pegasus izraelskiej produkcji. Takie oprogramowanie szpiegowskie, warte miliony dolarów, dosłownie miliony dolarów, jest dowodem na to, jak bardzo bolesne są dla Kremla działania Dmytro. Chcę wam po prostu zademonstrować, jak unikalne, eleganckie i jednocześnie proste są podejścia strony ukraińskiej do działalności dywersyjnej. Chcę, byście po prostu zrozumieli, jakie siły F S B, następczyni legendarnego K G B, skierowano przeciw zwykłemu blogerowi, który dostępnymi środkami, niewielkimi pieniędzmi robi to, czego Kreml po prostu nie potrafi. A to wideo to nie tylko próba spopularyzowania Dymitra i jego projektu. Wszystkie niezbędne linki do niego znajdziecie w opisie tego filmu. To próba pokazania, że Ukraina ma jeszcze asy w rękawie. Nie zawsze prowadzą one do spektakularnych obrazów nakręconych na lotniskach w głębi Rosji, ale jasno dają do zrozumienia Kremlu, że asymetryczne odpowiedzi Kijowa mogą być tak bolesne, że decyzja o wojnie na wyczerpanie może źle się skończyć dla agresora, u którego wytrzymałość może się załamać znacznie wcześniej.